No jak sie pani podobo? Ładnie, nie? Jak krzywo? Słōnko tak pado. Widziała pani, jaki tyn styropian bōł. Powyginany, ledwo my wyszli. No. 16 razy my klejym zaciōngali to tu. Niech sie pani cieszy, że tak wyszło. Ale przidzie kiedy tynk, no, tynk je grubszy, to wie pani, podrōwno sie to, no. Teroz ino tak widać ôd słōnka, no, ôd słōnka zawsze widać. No. Później jak bydzie pani tynk zamōwiać takie krusywo grubsze, to jo pani podpowiem, to sie to podrōwno. No pewnie, no, bydzie rōwniutko, żyleta bydzie. Mucha niy siednie. Nie bydzie miała za co sie zacepić. <laughs> No, to niy nasza wina, że tak, no tak wszędzie wychodzi. No, ino zaciōngno później tym tynkiym grubszym i niy widać. No, na razie to je klej i grunt, to tak pod słōnko to coś tam sie gdzieś sfołduje troszkę, no. No, no nieładnie, nie? No ale to zaroz słōnko zajdzie, bydzie cołkiym inaczyj. Zobaczy pani. Spōmni moje słowa, jak pojedziemy, no. No ile? No tyle, co my godali, nie? 120 z metra i już rozliczymy sie, tam wyszło 9800, no. No to chodźmy sie rozliczyć i ten. I my jedziemy już tam, chłopoki już zebrali graty, no. No bydzie dobrze, bydzie na 100% dobrze, jak ino tynk pōdzie, no, grubszy. Tak, no. Na bank, no. No to chodźmy.